Witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Minecraft. Jestem jak Xardas. Dobra, no tu nasza wieżyczka i tam mamy takie przejście jakby do kolejnej wyspy, której już się tam później osiedlę. I zrobiłem na razie czego. Tu mam przejście do... Kurna. Tu mam przejście do tego... Do tej... no... Do wieży. Czekajcie, muszę zebrać te plony. Cyk. Zbieramy. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. No bez jaj. Chodź na tu. Dobra, i idziemy dalej. Tu rosło? Bo nie wiem. Dobra, zbieramy wszystko. Nie wszystko urosło. Dobra. Nie wiem. Kit. Takie jaśniejsze są. Nie urosły. Ale kit. Mi się śpieszy. Trzeba nagrać ten odcinek. Dobra, później zasieję. Dobra, to w tym odcinku nie wiem, co byśmy tu zrobili. No i będę robił yy, schowek w tamtym miejsc-, miejscu. Nie? No i tu muszę później obgrodzić, żeby mi tu się nikt nie dostał. Dobra. No to co dzisiaj zrobimy? Pomyślmy. Szkła nie mam dużo. Tak to bym zrobił tutaj ten e, już podwodną bazę. E, przepraszam. Co, co, co? No kurde, zrobiłem odcinek, a nie wiem, co zrobić. Super. Nie wiem, co by tu zrobić. No, pójdziemy najwyżej na wyspę. Idziemy, idziemy, idziemy. Cyk, cyk. Uuu, wbijamy. A i nie powiedziałem wam, żeby, żeby używać mojego tekstur packa, co znalazłem. Trzeba ściągnąć sobie M C Edita, obojętnie jakiego. Pierwszy lepszy, najlepszy. Nie, ściągacie M C Edita i paczu-, musicie spatchować Minecrafta, bo to chyba teksturka H D bodajże. Dobra, czekajcie chwilę jeszcze raz. Jeszcze raz muszę wejść. Chyba że mam łódkę przy sobie. I chuja, dobra, kur. Dobra, ja wam spauzuję, więc do zobaczenia na wyspie. Witam z powrotem, to taka moja norka tymczasowa. Później ją zrobimy na luksusową chateczkę. Dobra, jesteśmy na końcu tego kurna lagi. Nie ma lagów takich, ale są. Zawsze coś tu jest, pustynię mamy epicką. Tu mamy duże, duże, duże góry. Gdzie jest słońce?
O, siema słońce. Dobra, tu ten mościk, który trzeba udekorować potem. Dobra, idziemy. No, wcześniej no, i będę używał y, single player commands, czyli będę mógł latać. Nie chcę, nie będzie mi się chciało na razie ten. Będę mógł latać i będę robił dzień. Będzie szybciej. Nie? A tak to nie będę brał jakichś itemów spawnował, bo mi niepotrzebne itemy. Tu jakieś schodki. Takie schodki, nie schodki, na szybko robiłem. Tu mamy na razie tymczasową pustynię i powiem wam, ten sandstone, y, no, sandstone zajebiście, przepraszam, ale musiałem, wygląda w tych teksturkach. Praktycznie tak jak w normalnych teksturkach, jak y, sandbricks, te nowe klocki, co zostały dodane. Kurde. Tylko, tylko pia- z piasku zrobione. Dobra, idziemy, idziemy. Okej, dobra, tu jest dość głęboko. Idziemy, idziemy, idziemy. I tu mamy dużo świnek. Kurna! Padłem. No! Przepraszam, bo tu przez Skype'a rozmawiałem z Extreme'em. Nie będzie go słychać, ponieważ go wyciszyłem. Bo mnie wkurzył już czasami. Wkurza mnie to, wiecie. No. Później może Baltazar przyjdzie, to będzie miodzio. A Baltazar, nie znacie go. O kur...
Który wkrótce się ujawni.
Właśnie. Już się odezwał. Dobra, ja sobie żelazo muszę wykopać. Nie ma... Wow! Dobra, fajnie. Dużo żelaza, to mi się podoba. O, akurat żelazo mi się przyda. Jak będę robił kolejkę. Co mi niepotrzebne? Co mi niepotrzebne? Kwiatek. Redstone mi się przyda, jak będę robił, bo będę robił ten automatyczną bramę z bloków. Cyk. I cyk, ile? Gdzie to jest? dwanaście w jednym miejscu, super. Gdzie ten kabel? Jakieś wykopaliska. Gravel, super. O, i kolejne. A się przejdę. Po tej jaskińce. Tu kolejny redstone. O, czekajcie, bo włączyłem. Dobra, na razie będziemy cisnąć na peaceful, bo mi się nie chce już włączyć. Włączę, bo tu zaraz mi się będą potworki spawnować. A mi się śpieszy. Żeby szybko nagrać ten odcinek. Bo jeszcze kurna lipa, bo jak mama. No, spadaj! No chodź, chodź, chodź ci przytulę. No masz. Moim swordem diamentowym. Haha, dobra. Jeszcze to żelazo wykopię. Kurde, spadłem! Może bym kontrol kliknął. No wy sobie chyba jaja robicie. Cyk, cyk.
Coś jest? Nie ma, dobra. Jest strasznie dużo gravela tutaj jest. Żwiru, o, tak powiem. Tym, tyrym, tyryrym, tym, tyryrym. Teraz wyjście. Dobra, mamy wyjście. O, jeszcze wam chyba... Ach, spadłem, czekajcie, bo chyba z kabla się robiło. Nie. To z tego, ze stone'a się robiło stone bricksy. Fajnie to wygląda. Fajnie wyglądają te stone bricksy, kiedy wam się kiedyś wytopię, przytopi się trochę. No nie! Co za jaskinia przeklęta! Kurde, no. To ja nie mam jak... Dobra, wyszłem. Tu mamy cholernie, cholernie dużo. Tu owce ogolone. Mam a propos nożyczki? Nie mam nożyczek, dobra. No i co to? Trochę tego. Na następnym odcinku nie wiem nawet, co zrobię. Czekajcie, pomyślmy. Też nie chcę za dużo robić, bo... A, o, lawę mamy. Fajnie. Przy update'cie jeden dziewięć trzeba będzie seeda brać i od nowa robić. To nie wiem, co zrobię. Chyba że tylko save'a wezmę. Ale nie, raczej seeda trzeba będzie wziąć. Będzie wtedy... No nie.
Może wskocz do lawy.
Łohoho! Nie chcę marnować diamentów. Się nazbierałem za... Kolejne góry, epicko.
Skocz i wyskocz. Grasz na peacefulu.
No i co? No nie chcę zmarnować diamentów. I moje rzeczy.
Kto ci każe zmarnować?
Aha! Trochę za dużo kobla. Dobra, idziemy.
To weź wodę od razu.
Nie mam wiadra. Tak? No.
To się przekop. Kawałek.
Dobra, idziemy. Albo nawet teraz skończymy. Więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do zobaczenia, cześć. I sorry, że krótki był odcinek.